To jest jakby wstęp do Durmitoru. To jeszcze nie jest Durmitor. Nie pamiętam, jak się nazywają te góry, ale no dwóch tysięcy to nie mają, tam tysiąc dziewięćset, tam pięćdziesiąt. A ja sobie siedzę na łące, jem banana i piję najlepszy napój na całych Bałkanach. Rausza Black Intensive Iced Tea. Genialny, w Polsce tego nie ma. O. Tam to jest taki wstęp do Durmitoru. Niech sobie przyjadą. Ponoć mam wjechać na jakąś przełęcz. Na, na dwie przełęcze, jedna tysiąc osiemset, druga tysiąc dziewięćset z hakiem. No to chyba jest jeszcze kawałek za tym, bo to nędznie to wygląda. Chyba tysiąc osiemset to maks może mają te szczyty. No zobaczymy, co tam będzie dalej. A jeszcze tam łączka. Ale jest tam sto metrów niżej.